Siemaneczko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. No jest to trudny vlog, bez wątpienia, który muszę nagrać. Ja już gdzieś o treści, można powiedzieć, tego vloga informowałem na mojej społeczności YouTube, czy w mojej grupie Remo Vloguje na Facebooku. I gdzieś faktycznie już najgorsze mam za sobą, jeżeli chodzi o moje emocje, bo faktycznie już to wyrzuciłem z siebie, ale jednak stwierdziłem, że ta wiadomość mogła nie dotrzeć do wszystkich, którzy gdzieś mnie oglądają, no bo przez te 4 miesiące, no ponad, no około 4 milionów wyświetleń wszystkich vlogów. To może to nie jest dużo, jak podzielimy to przez ponad 100 vlogów, faktycznie średnio tam wychodzi kilkadziesiąt chyba tysięcy na vlog, ale biorąc pod uwagę 800 tysięcy unikalnych widzów, którzy oglądnęło te vlogi, no to już robi jakieś wrażenie. Ja sobie zawsze to porównuję ze Stadionem Narodowym. Jeżeli uważamy, że 60 tysięcy osób może być na Stadionie Narodowym, no to oj nie mylę. No to jakby nie było ponad 10, policzmy to szybko, gdzieś 14 z pełnych stadionów narodowych oglądało moje vlogi. No dlatego stwierdziłem, że jeszcze nagram. Oczywiście nie dotrze ten vlog do tych 14 stadionów <laughs> narodowych, ale na pewno dotrze do jakichś osób, które nie przeczytały informacji na społeczności, tudzież na mojej grupie Facebook. No muszę niestety troszkę się poddać. Jest to absolutnie wymuszone. Mój charakter walczył jak najdłużej, żeby do tego nie doszło, bo mam taki waleczny, nie ukrywam. Przynajmniej jeżeli chodzi o pracę, jest on waleczny. No i walczyłem tutaj jak najdłużej się da. Jak zauważyliście na vlogach, o ja, spokój! Jak zauważyliście na vlogach, już od pewnego czasu doskwiera mi ból kręgosłupa odcinka szyjnego. Nie jest to ból mi obcy, bo tego bólu to się tak naprawdę nabawiłem już lata temu. Był to nawyk trzymania telefonu przy uchu. I ten telefon przy uchu, można powiedzieć, trzymałem latami, po 8 godzin dziennie. Bo tak wygląda moja praca. To jest głównie telefon. I można powiedzieć mail, czyli laptop. I można powiedzieć, że gdzieś bezapelacyjnie nabawiłem się już tego bólu kręgosłupa kiedyś w przeszłości. Ale zastąpiłem trzymanie telefonu przy uchu na słuchawki. I to bardzo pomogło. Niestety, chcąc być vlogerem, nie da się już zamienić kamery na coś innego, na ten ruch dokładnie. I on jest tak, on wygląda. Zobaczcie. I niby to nic nie waży, bo to waży ile? Z 200, może 300 gram. To jednak trzymanie tej kamery tak przed sobą przez 3 godziny dziennie, przez no dwie średnio, bo to już nie będę przesadzał, że 3 godziny, 2 godziny dziennie. Przez ostatnie 4 miesiące. Już po miesiącu czułem, że znowu ten kręgosłup zaczyna mnie tutaj w odcinku szyjnym doskwierać. Po 4 miesiącach już sytuacja była tak trudna, że wchwytałem tą kamerę i dosłownie po 30 sekundach już mnie zaczęła szyja boleć. Diagnozy jakieś różne. Te diagnozy już były dla mnie oczywiste, bo ja wiem, że mam tam po prostu zwyrodnienie tego kręgosłupa i gdzieś zdawałem sobie z tego sprawę, że nie poprawiam sobie nic, mimo to, że ćwiczyliśmy z Szymonem 2 razy w tygodniu, bardzo regularnie, to gdzieś faktycznie no lipa. Nie szło wzmocnić tak mocno tych mięśni, żeby po prostu to nie bolało, albo przynajmniej ja się może aż tak do tego nie przykładałem. Nie wiem, trudno mi to oceniać. W każdym razie ból, a tym bardziej jest to bardzo postępujące. No i osteopaci, nie byłem tylko u jednego, bo naprawdę byłem u paru. Każdy mówi: Remik, albo zmieniasz nawyki, albo nie będzie lepiej. Właśnie. No i z tą sprawą przychodzę. Słuchajcie, vlogów nie będzie codziennie, to jest oczywiste. Ja też nie chcę zamieniać, nie chcę zatrudniać operatora, bo to nie będzie po mojemu. Nie będzie autentyczne, nie będzie spontaniczne, jak będę miał patrzeć w kamerę. Jeżeli tą kamerę oczywiście weźmie osoba, która jest na vlogu, typu Rozmiar, typu Wiciu Malcontent, typu Nadia, typu Dominik, to jest zupełnie coś innego, ale jeżeli bym miał umawiać się teraz z operatorem, przyjedź do mnie o 8 rano, wstaję i kręcimy jak wstaję, bez sensu. Ja naprawdę przez te 4 miesiące vlogowania odpalałem tą kamerę w momencie, kiedy było takie, nazwijmy to, natchnienie. Jeżeli go nie było, to jej nie włączałem. Ja bym nie umiał się umówić z nikim na godzinę i być gotowym, bo prawdopodobnie bym nie był gotowym i nic bym nie nagrał. Nigdy nie byłem osobą, która przygotowuje się do danego egzaminu na daną godzinę i wszystko umie o tej godzinie. Ja zawsze byłem osobą, która nagle coś zaczęła umieć i nie było wiadomo kiedy. I nagle coś chce powiedzieć i nie wiadomo kiedy. I tak właśnie spontanicznie to wszystko wyglądało. W każdym razie vlogów codziennie o 18 nie będzie. Natomiast będą od czasu do czasu, ale jak będą miały być, to będą tu o godzinie 18. A więc zapraszam Was o tej 18. Możecie sprawdzać, czy coś jest. Ja postaram się w miarę regularnie te vlogi robić. Na pewno będą dłuższe, czyli jak już będę coś nagrywał, to bym chciał, żeby miały te vlogi z 40 minut przynajmniej. A może godzina, a może jeszcze więcej. Bo jak już będę się umawiał z moją ekipą, z moimi ziomkami, no to już będziemy tak próbowali robić, żeby faktycznie te vlogi były dłuższe. Na pewno nie będzie codziennie.
Wiadomo, jak będę chciał do was pogadać, to sobie stawiam tak kamerę, jak stawiam i wtedy jest easy. Ale jednak wiem, że tych pogawędek moich aż tak bardzo nie chcecie słuchać. Widać to zresztą po wyświetleniach takich vlogów, a widać po vlogach, jak jesteśmy całą paczką i jest kolorowo. <laughs> Dokładnie. A więc vlogów będzie mniej. Ja nie chcę dzisiaj się deklarować. Ja nie wiem, czy będzie co drugi dzień, czy będzie raz w tygodniu, czy będzie raz w miesiącu. Na pewno zadbam o siebie i to jest dla mnie podstawą, bo dziś vlogowanie było dla mnie dodatkiem do mojego życia, bardzo ważnym, bo postawiło gdzieś mnie mentalnie na nogi i gdzieś jeszcze raz coś po prostu w życiu zrobiłem, no i to jest piękne. Wiem o tym, że muszę trochę odpuścić. Na pewno skupię się na robieniu muzyki, trochę popiszę tekstów, a więc spodziewajcie się dużej ilości teraz może znowu muzyki. Kanału już nie będę z powrotem zmieniał na Remo My Music, nie, on już zostanie Remo Vloguje. Te vlogi będą, na pewno będą, tak jak mówię, nie chcę określać ram czasu. Nie chcę, bo to dużo będzie zależało od predyspozycji rozmiara, od jego wolnego czasu. Tak, bardzo dużo, bo wtedy bym chciał. Ja bym chciał, żebyśmy byli już po prostu, jak mamy być, to chcę, żebyśmy byli razem. Pokochaliście go mega. To jest mój serdeczny przyjaciel. W życiu się nie spodziewałem, że zrobi taką popularność jeszcze. Mega mnie to cieszy, mega mam z tego frajdę. I myślę, że jak mamy się pokazywać, to się musimy pokazywać w gronie. Czy to z dziadkiem, czy to z Nadią, czy to z rozmiarem, ale te vlogi muszą być ciekawe. I tylko na tej ciekawej treści spróbuję się skupić. Okej, zająłem wam niecałe 10 minut. Było bez czołóweczki. Będzie bez zakończenia. Dziękuję wam za naprawdę te 4 miesiące pozytywnej energii, którą mi daliście w komentarzach. Bo nie sposób wymienić, ile osób skomentowało moje filmy, nie sposób wymienić, jaką moc od was dostałem, jaką wiarę w siebie, jaką, nie wiem. Facetowi po 40 myślę, że to jest potrzebne. I nie chcę tego nazywać kryzysem wieku średniego, tak jak parę osób wskazywało. Po prostu lubimy, jak do nas dobrze mówią, jak pocieszają, jak słyszymy dobre słowo. I ja wam na koniec tym dobrym słowem mówię, trzymajcie się i bądźcie sobą. Pozdrawiam serdecznie, Remo.